Dzisiaj mamy święto inżyniera. Jest to dla nas bardzo ważny dzień, tak jak na przykład w szkole macie święto nauczyciela. Czym tacy inżynierowie się zajmują? Jak sobie popatrzycie na to wszystko, co dookoła tutaj jest, ale nie tylko w tym budynku, na drogach, w mieście, samochody, które się przemieszczają, samoloty, które fruwają, to te wszystkie rzeczy ktoś wymyślił i ktoś opracował, jak je wykonywać. I tym właśnie zajmują się inżynierowie. Mam nadzieję, że po tym dniu wielu z was pomyśli o tym, żeby w przyszłości zostać inżynierem czy inżynierką. I że wybierzecie Politechnikę Lubelską jako miejsce do waszej dalszej nauki. Życzę wam przyjemnego dnia w Dniu Inżyniera.
Witamy Was w progach naszej uczelni.
Maszyna do pisania. Wciskało się klawisze, o tak, i można było pisać całe zdania.